Luna, nie liż. Nie liż. Lunka. Prosiłam cię o coś, tak? Prosiłam?
10,
No.
9,
Ma być przyjaźń.
8,
Ludzko-psia, a nie miłość. Przyjaźń psia ludzko. Psia ludzko-psia. O, taka jest przyjaźń ludzko-psia.
2,
Spokojnie sobie leżymy, sobie odpoczywamy. Tak, a nie tutaj zaczepiamy dziecko. Powiedziałam, nie wolno. I wszystko zrobię, żeby się tylko położyć na kocyku jak najbardziej. Jak najbardziej na kocyku, tak, złaź. O, Kidziuś ma tutaj prawo głosu. Kidziuś ma tutaj prawo głosu. Co ta Lunka znowu robi? Co ta Lunka tutaj mi po kolanie kligla? Lunka mi po kolanie kligla i nogi mi skarpetki by najchętniej do mnie zjadła. Luna! Chcesz dostać pysk? Och, jaka miłość, och, jaka miłość, jaka miłość, o Jezu, Jezu! Luna, dosyć. Dosyć, bo zrobię ci na posłanie już. Dosyć. Idź na posłanie. Idź na posłanie.
2,
Idź na posłanie. To jest twoje posłanie? I zostań. A my się pobawimy. A my się pobawimy. Przeraziłam się, tak, bo mi Lunka tutaj uszy wylizała. Lunka mi uszy wylizała. I taka niedobra jest, taka niedobra. Aha. Aha.
1,
No, dziubasku. Czemu dziubasku piękny? No takie polisie masz grube, takie polisie. Takie polisie. I ta bludka taka, taka. I usteczko, ciup, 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 ciup. Ciup, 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 ciup. Ciup, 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 ciup. Moja ukochana.